Dzień dobry. Zapraszam na kolejny odcinek mojego odczuwania światów. Głupi czas. Zamknął ktoś w dłoniach życie, miłość, śmierć. Długi ból tych, co tu. Grób i krzyż. Epitafium tam. W samotności jesteś sam. Nuda, bezsens. Głupi w dłoniach pusty czas. Starszy wciąż. Radość śmierci. Czemu krzywisz się? To nie taniec z diabłem. W karty gra. Nie bój się. Twoje życie w dłoniach zamknął ktoś. Stare, nowe. Epitafium, podpisane krzyż. To nie ja. Życie pisze. To jest lęk, twój strach. Od środka zżera cię. Wiem, ty nie kochasz mnie. Tobie miłość obca jest. Mój los też z tobą powiązany jest. W tyłek kopnij mnie, tak chcesz. Czujesz? Uderzyłeś się. Czemu boli cię? To nie straszne jest, to lęk, twój strach. Długi ból tu. Grób i krzyż. Epitafium tam. Twoje życie z wiatrem przeminęło już.
Dziękuję za uwagę, Państwa komentarze i pytania. Kolejny okruch niebawem.